Dzień dobry, zapraszam na kolejną garść ciekawostek w naszym programie Krótkie Fakty. Zachęcam także do subskrybowania kanału. Dzisiaj pokrótce odpowiemy sobie na pytanie, czemu zwierzęta mają ogony? Ogony u zwierząt pełnią różne funkcje i są przystosowane do różnych potrzeb. Pełnią one kluczową rolę w ich przetrwaniu, a także adaptacji do środowiska. U owadów na przykład ogony mogą służyć jako żądła, rozpylacze substancji chemicznych, narzędzia do składania jaj, bicz lub stabilizator lotu. Dla przykładu ogony pszczół stanowią skuteczną broń w postaci żądła. U kręgowców z kolei główną rolę ogona stanowi lokomocja i równowaga. Na przykład u ryb i krokodyli ogony umożliwiają poruszanie się w wodzie, a u niektórych jaszczurek mogą być odrzucane w razie zagrożenia i później regenerowane. Największe dinozaury z grupy zauropodów używały długich ogonów do zrównoważania ciężaru swoich długich szyj. U ptaków ogon współpracuje ze skrzydłami w celu utrzymania lotu, a u niektórych gatunków ptaków, takich jak papugi, ptaki rajskie, indyki czy pawie, kolorowe ogony służą do przyciągania samic. Ssaki, takie jak wiewiórki czy niektóre małpy, używają ogona jako dodatkowej kończyny do poruszania się po drzewach. Ogony ssaków mogą również pełnić inne funkcje, takie jak komunikacja, termoregulacja czy magazynowanie tłuszczu. I to już koniec w tym odcinku. Gorąca prośba o łapkę w górę pod tym filmem, jeśli treść była dla Was ciekawa. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!